Zaczynamy dzień szósty. Uciekamy z tego Grado, bo tutaj te kempingi to fortunę kosztują. To nie jest dla rowerzystów z namiotem, to jest bardziej dla kamperów, samochodów z namiotami dużymi i dla ludzi wynajmujących te domki, a nie jak ktoś podróżuje z malutkim namiocikiem na tej parceli, co ja miałem, to praktycznie się z trzy inne komfortowo namioty by weszły, gdzie no dywanik z trawy, fajne kamyczki wokół, fajne toaletki bliziutko ten i to był typowo taki ogrodzony, taka mała parcelka pod namiot właśnie typowo przystosowana, nie? Gdzie tutaj nie, dlatego uciekamy stąd jak najszybciej. Dzisiaj kierunek w Trento. A ci, którzy planują podobne trasy jechać, to proponuję przed jeziorem Garda jakiś kemping wyłapać, żeby było taniej i taki właśnie bardziej pod osoby z rowerami i za jeziorem Garda. Ale to wszystko przy jeziorze, to wszystko kurorty, rezorty, duże plaże pozamykane też. Dostać się do plaży to też ciężko, bo wszyscy mają powykupywane to pod kempingi, pod właśnie działalności swoje albo po prostu własne, prywatne domy, nie? Tutaj przy tym, więc no jest jak jest, no. Wiedziałem, że tutaj mi trochę to drożej wyjdzie, ale plus tego taki, że jak widzicie, widoczki piękne, zachód słońca też był piękny, plaża bardzo ładna, akurat w tym parku była, kamyczki przy plaży. Nie no, ogólnie pod tym względem nie mam do czego się przyczepić. No i dali mi adapter, więc mogę w pełni skorzystać z prądu, gdzie normalnie byłby z tym problem. No i co? No nic. Mam nadzieję, że w Trento i dalej to już kempingi będą około bardziej 20 euro. Ale tak jak mówię, z drugiej strony też skorzystałem z tego, że właśnie ten kemping był najbliżej Lidla. Miałem tam 15 minut spacerkiem, więc zaoszczędziłem na tym, bo miałem i kolację, i śniadanie, i jeszcze mi zostało na obiadzik. Musiałbym mieć jakiś oddzielnych parceli, tylko taki kawałek trawnika i tak nad tym jeziorkiem, nie? W jeziorku człowiek by się przemył i w namiociku by sobie posiedział, nie? Z takim widoczkiem.
Ale jakby takie coś było, to by było to oblegane i też ceny premium właśnie za to, że z takim widoczkiem, nie? Wszystko tak się mniej więcej zaczyna co najmniej od 40 zł wzwyż z takich normalnych dań. Jakaś pizza 6 euro. Pytanie, jak duża ta pizza jest. Nie mamy sprecyzowane.
Però hai sentito che l'altro giorno
To jest dla mnie piękna kombinacja. Wysokie, skaliste góry i piękne jezioro. Może być to oczywiście morze. No i najlepiej jakby była to typowa ścieżka rowerowa. I nie tak zaludniona jak ta, no ale nie można mieć wszystkiego.
Morgen, buongiorno. Rabat.
Tam z jednej pary, bo mąż do żony. Idź, idź, oglądasz, oglądasz, a za tobą kurde pełno ludzi stoi. <laughs> I hamujesz cały ruch. Tyle się z niemieckiego zrozumiałem mniej więcej, że taki przekaz do niej miał. No tam było ciasno, bardzo ciasno. Na to, żeby mieć miejsce, aby robić zakupy i mieć ruch dwukierunkowy, nawet dla samych pieszych. A zwłaszcza jak jeszcze tam rowerzyści chcieli przejść, to już w ogóle.
Mówiłem, że do Trento dzisiaj jeszcze jadę i to jeszcze jest planowe, a potem będę się bardziej jednak kierować na Alpe Adrię, bo jednak pogody będą takie no trochę deszczowe i mogą burze być. Tam są 40-60% na burze na AccuWeather, na Google, na wszystkich tak tam stronkach, więc na Glockner i tam powyżej 2000 czy ileś tam metrów wjeżdżać, gdzie no to nie jest typowo ścieżka rowerowa jak Alpe Adria, gdzie będą jakieś wiatki, miejsca do schowania i bardziej pod rowerzystów to zrobione. To tam powiedzmy gorsze pogody mogą być łatwiejsze do przetrwania niż właśnie tak w górach, gdzie będziemy mieli schronienia, nie? A tutaj też będą tunele, więc zawsze coś może jakieś tam się schronienie wyłapie. Więc pojadę tak jak mniej więcej, no. Oryginalnie chciałem tylko w drugą stronę i zahaczając właśnie Garda i te inne tereny, co mnie kosztowało troszkę dłuższych dystansów i sił. No i też pieniążków, ale fajnie było sobie tutaj zajechać. Te tereny na Austrię jak bardziej zajadę, od Trento w prawo, to tam będzie no mniej turystów i właśnie więcej rowerzystów i takie mniejsze kempingi, więc będzie to takie bardziej klimatyczne niż jak tutaj te resorty. Ale przy Trento, przy tym jeziorze to jeszcze też będzie tak mniej więcej, tylko teoretycznie chyba mi wyjdzie 2 razy taniej. No tam pokazywali 26 euro za dwie osoby noc z namiotem. No to jak ja jestem sam, no to powinno wyjść jakieś 17, 18. Zobaczymy. Jak już się takie ceny zaczną, to już człowiek przeżyje. Więc taki oto jest plan. No i co będzie z pogodą, to będzie z pogodą. Przejechać przyjedziemy. Już w deszczu jeździłem. Z drugiej strony teraz mnie słońce pali. Dziś, wczoraj i jeszcze jutro. To potem taki deszczyk nie będzie zły przy takich temperaturach. Tylko właśnie głównie chodziło o te burze, nie? Dlatego rezygnuję z tych wielkich szczytów tam i podjazdów. Bo to mi trochę jednak czasu zajmie. A jak mnie burza złapie w nieodpowiednim momencie tam, no to może być bardzo nieprzyjemnie. Więc rozsądek z tego małego doświadczenia, co tam mam o górach, to w burzy lepiej się tam nie wybierać. Nawet jeśli no, nie jest to gwarantowane, że te burze będą, ale jak już zajadę tam, to nie będę miał za bardzo dobrych opcji powrotu i wybiję się całkowicie z rytmu, co też nie będzie dobre.
A kto wie, może jeszcze nie będzie tak źle. Ale Adrię też chciałem przejechać, więc nie jestem wcale jakoś na to zły czy coś, że muszę zmieniać plany. Grossglockner po prostu i tę trasę wziąłem tylko przez uwagę przez to, że właśnie już teraz zmieniałem tutaj trasę na tą Gardę, bo tak naprawdę by je w ogóle nie planowałem zwiedzać też. Ale pogody fajne, no to wolałem właśnie sobie pojeździć tutaj. Mam kilka rzeczy, co poszło nie tak. Znowu zapomniałem linki, już drugi raz. Jedną na wyprawie Green Velo, a drugą teraz. Tak się pomyślałem, a spakuję ją na samym końcu. Jak wszystko już popakuję, bo ją i tak chowię w bocznej kieszonce w toborę. No i tak ją schowałem, że ją zostawiłem. <laughs> A teraz jak właśnie sobie ochładzałem troszkę w jeziorku, no to uchwyt od kamerki, co mam na szyi, to miałem założony na szprychach od roweru. I tak leciutko no, ruszam z rowerem. Nawet tak specjalnie mocno nie ruszyłem jeszcze. Czułem tylko po prostu jakiś opór i jak spojrzałem już, to już było za późno, bo już urwało. <laughs> Jakiś słaby drut wtedy w tym jest, skoro tak łatwo się urwał. Ale chyba po prostu on jest giętki, ale to jakoś musiało pociągnąć. I to pociągnęło nieodpowiednio i się urwało. Ale o tyle dobrze, że mam na buteleczce z woskiem oklejone go taśmą naprawczą i po prostu sobie urwałem kawałek taśmy naprawczej i naprawiłem to, bo sobie po prostu skleiłem. Ale tak to bywa już na tych wyprawach, nie? To kurde. Pierwszy tunelik. Ja nie mogę się nacieszyć tymi widokami. To pięknie wygląda. Łuki, tunele. Tak jak teraz widzicie, taki króciutki teraz.
Normalnie widzieć to na filmiku, a doświadczyć tego, tak sobie przejechać po takiej trasie jest po prostu nie do opisania czasem. Tych większych podjazdów. Wszyscy, co nie mają elektryka, to cierpią. Oprócz tej pary oszustów. <laughs> Leciutko góreczka. Zero zmęczenia. Lepsze tempo. Pierwszy raz tyle się pocę, że normalnie widzę krople na ramieniach. Masakra. Teraz troszkę taką alejeczką, gdzie trochę cienia jest. No szok. Ciężki podjazd. Zwłaszcza, że w takim upale. Ale pocieszyło mnie to, że nie tylko ja się tak męczyłem. Choć nie ukrywam, że jakiś sklepik by się przydał, żeby coś na schłodzenie wziąć. I chyba zobaczę zaraz na Google Map, czy coś jest. Bo muszę się schłodzić organizm trochę. Ale co za widoki, nie? Tylko ile trzeba się namęczyć. No, już by się mógł skończyć ten podjazd. Naprawdę niewiele zostało. Ale jeszcze męczy. A kto wie, czy nie będzie tak jak Garmin nieraz ma, że kończy podjazd, a tam jeszcze kurde 4-5% do góry i tak dalej. Gdzie ja tu mam jechać? A to tunel był ukryty.
Ale szosowcy jechali przede mną. To wystarczyło się kierować ich śladem. A oni na pewno <clears throat> no nie wiadomo co by mnie nie wypchnęli, no i jak widać nie wypchnęli mnie na byle co. W upalne dni przy rzece, żeby czuć tą wilgoć, to jest genialne. Mała ulga. Mam powiedzieć, do tego Trento teraz co jadę, to jest chyba jedna z najlepszych i najpiękniejszych tras, jaką jechałem. Piękne warunki asfaltowe, jak ktoś lubi właśnie po takiej gładkiej nawierzchni. Przyroda, fajne takie drewniane płoteczki klimatyczne. Tutaj jakieś plantacje, góry przede mną, rzeka po lewej stronie. Normalnie przecudnie. I to już dobre kilka kilometrów, a jeśli nie kilkanaście już. Tylko na razie mam problemy z kempingiem, bo nie wiem, czy dojadę, troszkę ból głowy, te ciepło. Ech, takie osłabienie jakieś. I nie wiem, czy się wyrobię, bo inne kempingi niektóre tam do 19 mają check-in. Ale no nic, do Trento zajadę, się zapytam jeszcze tam ich, ile to wyjdzie i czy mogę się w ogóle zameldować, bo będę po 19. Mogłem być wcześniej, ale musiałem sobie robić przerwę, odpoczywać, reset jakiś, ochładzać organizm, bo naprawdę nie wyrabia człowiek, a udaru też człowiek nie chce dostać. Więc no, jest jak jest, nie? No chyba, że wyjdzie, że kurde, no nie wiem, no jakby się trafiło gdzieś tutaj tak do wieczora, bym sobie posiedział na ławce i po prostu się rozbił, może by wypaliło, jakbym szybko, późno wieczorem i szybko rano zniknął. Czy by był pierwszy raz na dziko, no nie wiem, zobaczymy, co mi odpiszą i czy w ogóle się wyrobię i za jaką cenę, nie? I żeby nie było za mało, to jeszcze przed nami widzicie tam ten biały obiekt, czyli zamek na skale. No ja nie wiem. Ta trasa tutaj ciągle podnosi poprzeczkę, a już i tak pobiła wszystkie trasy, jakie jechałem. Ja.
Tak jak mówiłem, kempingi dosyć szybko już kończą meldowanie. Na Słowenii było fajnie, bo do 22, tutaj do 20. No, mam 40 km do przejechania i 2 godziny 12 minut. Ogólnie cały czas mam w miarę, tak jak widzicie, takie warunki w miarę płasko, czyli teoretycznie bym się wyrobił, ale mam jeszcze ten mega podjazd i tego się obawiam, że ten podjazd mnie bardzo późni, więc będzie tak na styk. No ale zobaczymy, może się uda. Jeśli się nie uda, no to żaden inny kemping mi nie przyjmie, bo wszystkie inne też są do 8. Sprawdzałem na stronach. I co? Pozostanie wyszukanie jakiegoś sheltera, tak zwanego schronisko, wiaty czy cokolwiek. I po prostu tam przynocuję. Tak po prostu, nie? Bez rozbijania się jakoś konkretnie i tyle. Oby nie, no ale jak będzie trzeba, to tak zrobię. I właśnie takich tras oczekiwałem. A przynajmniej właśnie takie trasy mi się marzyły, nie? No i się wymarzyła. Jest coś pięknego po prostu. Naprawdę bardzo długa trasa do Trento w takich warunkach. Człowiek wydostał się już tak z tego jeziora Garda, to właśnie tak się powoli zaczynały już te ścieżki rowerowe, nie? Po tej pierwszej górce. Normalnie mekka kolarska. Tyle rowerzystów tutaj. Czasem jest jakieś duże grupy wycieczkowe też. I nie ma co się dziwić, no po prostu przepięknie. 3,22 km, 229 metrów podjazdu. Trzymajcie za mnie kciuki, będą potrzebne. Chyba zaznaczone drogą rowerową, turystycznie. Ale kurde, o tyle dobrze, że bramka otwarta. Dobra, tego się nie spodziewałem. To naprawdę będę na styk w tym kempingu. Mówiłem z tymi podjazdami, kiedy się kończą według Garmina, śmiało być koniec. A jeszcze 5-7% mam do góry. Teraz jeszcze nie wiem, kiedy to się skończy. Chamstwo. A wszystko, co sobie nadrobiłem na tamtym płaskim, eleganckim odcinku, to straciłem na tym podjeździe. Więc tak na styk. Dosłownie co do minuty będę koło 20. Lepiej, żeby było przed.
Tam na ulicę, a tu mam przejazd takim fajnym mostkiem. A tam jest ten zjazd, teraz tak patrzę. Na prosto mam się pchać. Tak jechałem prosto, jechałem prosto. A tu jest ten zjazd. Ha. Mam piękne ścieżki rowerowe. 9 km do jechania, a mam 19:29. Czyli jakby nie patrzeć pół godziny na to, żeby przejechać 9,2 km. No mówię, dosłownie na styk. Troszkę mi wieje w twarz, ale jak nie będzie dużych podjazdów, to powinienem się wyrobić tak 5 minut może przed albo coś. No masakra. Mam nadzieję, że co do sekundy mnie nie będą rozliczać. Jak będę tak 2 do 5 minut po ósmej, to mnie przyjmą. Już jestem przy tym jeziorku, więc nie tak źle. Ale 7 km jeszcze do przejechania. No, jak widzicie, już namiocik rozbity, ciuchy przeprane, rowerek zakryty. Ogólnie kemping fajny, nawet klimatyczny. Tutaj macie duże sanitariaty. Zaraz wybrałem sobie oczywiście namiocik blisko tego. Tam w środku można sobie podładować. Na razie kupiłem sobie loda dla ochłody. Tam dwie takie konkretne gałki i bardzo dobre smaki. To 3 euro, no to 12 zł. No nie jest to mało, ale też nie jest to drogo. Sam kemping wyszedł mnie 22 euro, czyli tam jakieś 90 zł. Ale lokalizacja fajna, bo tu widzicie góry. Tam nawet chmury zachodzą. Po tej stronie też mam góry. No ogólnie prawie z każdej strony góry są. Tam za tym budynkiem też są góry, ale akurat nie widać. No woda pitna jest, wszystko jest. Mini market, no to tam nic ciekawego nie znajdę. Ale przynajmniej jest wiatka i tam jest podłączenie, więc zaraz będę szedł sobie ładować. No i ogólnie fajnie, nie? Na chwilę miałem strachu, bo były zamknięte drzwi od recepcji, bo byłem 3 minuty przed, to już myślałem, że jest zamknięte, ale nie. Pani była i tam przyszła, zameldowała mi, jest ok. Więc ogólnie spoko jest. Tutaj właśnie jest woda pitna. No i węż jest. Wążyk się może przydać, żeby sobie rowerek tam przemyć z rana. Więc Może skorzystam, chociaż niedługo zaczną się deszcze, no to też samo przyjmuję rower. No i co? Na razie się skończyło ok. Zobaczymy, co tam wyjdzie jutro. Trochę sobie posiedzę, zrobię sobie właśnie jakieś jedzonko w kuchence, bo już długo jej nie używałem. I zobaczę, jak ta trasa wygląda, czy coś zmienić, czy nie, jak tam pogoda i tak dalej, nie? Więc do zobaczenia jutro. Cześć.